Halo, witam, witam was moje bzipsioszki, moje turkusowe robaczki. Lecimy z zadankiem. Punkt A równe -7, -1 i B 0, -2 są dwoma kolejnymi wierzchołkami kwadratu ABCD. Obwód tego kwadratu jest równy. Dobra, mamy dwa kolejne, czyli jak tu jest na przykład A, to tu będzie B. I wystarczy policzyć, jaka jest odległość od A do B. I wtedy pomnożyć ją razy 4, bo 4 boki są tej samej długości. Także lecimy. Jak liczymy odległość AB, to musimy wziąć podpierwiastek, pierwsza współrzędna, pierwszy nawias do kwadratu, czyli od współrzędnych A, nie B, bo występuje na końcu w nazwie, od pierwszej współrzędnej, czyli od 0 odejmuję minus 7. Dobra, zostawię takie nawiasy na razie, zwykłe. I potem dodaję do tego od minus dwójki muszę odjąć w nawiasie minus 1. Dobra, oczywiście znowu pierwiastek za krótki do kwadratu. No i teraz tak, kochani, 0 minus minus, czyli tu zostanie 0 plus 7, tak? Do kwadratu, czyli tak naprawdę zostaje pod pierwiastkiem tylko 7 do kwadratu. Minus 2, dwa minusy koło siebie, to da minus 2 plus 1. Minus 2 plus 1 to jest minus 1, czyli piszemy minus 1 do kwadratu. No i kochani, co to nam daje? Daje nam to, że 7 do kwadratu jest 149, minus 1 do kwadratu to jest 1, bo minus 1 razy minus 1 daje nam po prostu jedynkę, minus razy minus daje plus, pierwiastek z 50 to jest bok. A pierwiastek z 50 możemy, kochani, zapisać jako pierwiastek 25 razy 2, a to daje nam 5 pierwiastków z 2. No to obwód, jeżeli to jest bok, no to obwód będzie, kochani, 4 razy większy niż ten bok, czyli 20 pierwiastków z 2, bo ma 4 boki. Dziękuję za uwagę, odpowiedź B jest prawidłowa. Do zobaczenia w kolejnym odcinku.